Wypłukuję wspomnienia, jakbym wjebał głowę w vanish. Suki się na nas patrzą, bo widzą auta z Italii. Palm Angels na mnie leży, jak i ty po jednym całym. Lecz nie chujowo, chociaż nie ożygany. Wypłukuję wspomnienia, jakbym wjebał głowę w vanish. Suki się na nas patrzą, bo widzą auta z Italii. Palm Angels na mnie leży, jak i ty po jednym całym. Lecz nie chujowo, chociaż nie ożygany. Temat jak Wiz Khalifa, przyleciał do nas bez wizy. One się patrzą nam w oczy, a my już ich nie widzimy. Wbijam pineskę na mapę, przebijając głowy tym, co nie wierzyli. Unoszę dumę za każdym następnym hitem, jaki tu z ziomem usmażymy. Wolę płakać w Audi, nie Lambo. Kopci mi wydech, a nie Palo Santo. Czuję się tak jak w Los Santos. Pięć gwiazdek nad głową, jadę do L S Customs. Ej. Znowu offline, z ziomem palę lolka. Mała piątka, lepsza niż wasza mąka. Wypłukuję wspomnienia, jakbym wjebał głowę w vanish. Suki się na nas patrzą, bo widzą auta z Italii. Palm Angels na mnie leży, jak i ty po jednym całym. Lecz nie chujowo, chociaż nie ożygany. Wypłukuję wspomnienia, jakbym wjebał głowę w vanish. Suki się na nas patrzą, bo widzą auta z Italii. Palm Angels na mnie leży, jak i ty po jednym całym. Lecz nie chujowo, chociaż nie ożygany. Ej. Czaisz, suko, ja mam fazę. Czaisz, suko, ja mam fazę na flowach. Nie mam ochoty zamulać przed kompem, więc idę na studio do mojego ziomka. Offline na linii jak Didi, zamknięta domówka dla mojej familii. Casio na łapie wskazuje godzinę. Suko, nie wbijaj, bo cię nie wpuścimy. Ej, ej. Suko, nie wbijaj, bo cię nie wpuścimy. Ej, ej. Suko, nie wbijaj, bo cię nie wpuścimy. Typie, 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 od zniechcenia mam wymówki. Jak ci coś nie pasi, mogę ci wyjebać z główki. Wypłukuję wspomnienia, jakbym wjebał głowę w vanish. Suki się na nas patrzą, bo widzą auta z Italii. Palm Angels na mnie leży, jak i ty po jednym całym. Lecz nie chujowo, chociaż nie ożygany. Wypłukuję wspomnienia, jakbym wjebał głowę w vanish. Suki się na nas patrzą, bo widzą auta z Italii. Palm Angels na mnie leży, jak i ty po jednym całym. Lecz nie chujowo, chociaż nie ożygany. Ej.